W warszawskim kinie Muranów odbyła się premiera filmu Kibic. Film ten jest czwartą produkcją w ramach projektu Nie warto ryzykować, rekomendowanego przez Miejskie Biuro Edukacji oraz Warszawskie Centrum Innowacji Edukacyjno-Społecznej i Szkoleń. Film ten porusza bardzo ważny aspekt rozgrywek piłki nożnej, jakim jest doping. Pokazuje, jak można w pozytywny sposób kibicować swojej drużynie, nie narażając ją na niebezpieczeństwo i sankcje prawne.
Ten film w ogóle nie jest przejaskrawiony. W ogóle można było dodać jeszcze kilka elementów bardziej drastycznych, ale um, uważaliśmy, że um, na tym, co, co nakręciliśmy, poprzestaniemy. Ale jeszcze raz powtarzam, jeżeli młody człowiek ma wątpliwości, czy tak wygląda rzeczywistość, to ja potwierdzam, tak ona, taka ona jest.
Kibic powstał między innymi z inicjatywy Ewy Gawor, dyrektora Biura Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego oraz dyrektorów dwóch szkół biorących udział w projekcie. Film Kibic ma być przestrogą, ma pobudzić do refleksji. Nie mówimy, jak młodzi ludzie mają żyć, jak mają postępować. Chcemy jednak uświadomić im, że nie warto psuć sobie życia. Życzymy im, by żadna nieprzemyślana decyzja nie zniszczyła ich przyszłości, powiedziała dyrektor Ewa Gawor.
Tak. Ja po prostu kocham młodych ludzi i wydaje mi się, że ich dobrze rozumiem. To nie jest tak, że jest różnica pokoleń i nie chcę zakazywać i nakazywać, ale mówię, zastanów się. Każdy z nas był w tym wieku, każdy z nas podejmował decyzje. Niektórych się wstydził, niektóre po latach by zmienił, ale takie jest życie. Jeżeli ktoś może przestrzec albo powiedzieć, uważaj, pomyśl, to uważam, że tak powinno być.
Obecny na premierze inspektor Michał Domaracki, pierwszy zastępca komendanta K S P, zachęcał młodzież, aby nie zamykała swojej drogi życiowej, a na stadionie najważniejsza powinna być rywalizacja sportowa, a nie żaden poboczny cel.
Warto zobaczyć to, że nasze życie, nasz los spoczywa w naszych rękach i czasami działanie w grupie powoduje indywidualną już odpowiedzialność naszą i tak naprawdę tracimy sens tego, co do tej pory mogliśmy, czy osiągnęliśmy i tego, co moglibyśmy osiągnąć.
Na premierze pojawił się również Piotr Świerczewski, były piłkarz reprezentacji Polski, który również był zaangażowany w projekt.
Chcę promować to, że po prostu ja jako były piłkarz, reprezentant Polski, również zdobywca medalu olimpijskiego, jestem za tym, żeby nasze stadiony były, były areną i teatrem takim widowiskowym, żeby ludzie tam przychodzili po to, żeby zobaczyć widowisko, wspaniały spektakl, jak zawodnicy grają, walczą, żeby dopingować swoją drużynę, a nie po to, żeby się wyżyć. No, żeby się wyżyć, to są sekcje sportowe, są sekcje boksu, są sekcje judo, karate, czy innych jakichś dyscyplin sportowych, bo to też są dyscypliny sportowe i można się tam wyżyć.
Film nie jest produkcją profesjonalną, jednak gra aktorska, jaką zaprezentowali uczniowie liceów, jest godna pochwały. Koszt produkcji filmu wynosił trzydzieści sześć tysięcy złotych. Film ma służyć jako forma edukacji w szkołach ponadgimnazjalnych i dawać możliwość wyboru drogi, jaką młodzi kibice piłki nożnej będą podążać w swoim życiu.
Pokazuje, jak to wszystko wygląda, ile się traci właśnie przez te całe kibicowanie.
W filmie dowiedziałyśmy się z, ze szkolnego castingu, w którym wzięła udział cała szkoła.
Dokładnie.
Zostaliśmy wybrani, jako że jesteśmy w klasach teatralno-filmowych, więc wszyscy idziemy z założeniem, że uda nam się coś zrobić w szkole fajniejszego. Nie, nie było nam narzucane, że musimy powiedzieć jakby tekst ze scenariusza od początku do końca, tylko nasze uwagi były y, przyjmowane z otwartymi rękoma.